Cześć i czołem ludziska, tawerna z tej strony, kolejny odcinek z Thoreka Żelaznej Brwi. E, rozejrzyjmy się tutaj, jaka jest sytuacja. E, na południu mamy wszystko nasze. E, są tu też nasi sprzymierzeńcy w postaci jaszczuroludzi. E, teraz chciałbym się zająć przede wszystkim e, moczarami zarazy, jako że mamy Thorka i mamy też Gotreka jeszcze przez jakiś czas. O, w ogóle fajnie.
I answer to clan and home.
Hansa Wilhirsona mamy. Spoko, nie widziałem go wcześniej. Musiałem go jakoś tam wykuć gdzieś po drodze.
Fight!
Dobrze, okej.
If you're going to fight!
Niech będzie. Tych sobie połączmy w takim razie i dodajmy tego gościa tutaj.
Demon Slayer!
Pyk.
Busted out!
Dodany. E, teraz przejdźmy sobie gdzieś, ja wiem, tym Gotrekiem to raczej by się przydało coś w stylu regeneracji troszeczkę bardziej e, sobie dodać.
Monster Slayer! On the move! Gotrek Gurnisson!
Dobra, podejdźmy nim tutaj, jakoś tak.
Tried and tested.
Pyk, e, obozik.
Rest, feast, trek!
Ty włazisz tutaj, dobrze się regenerujesz w miarę. Także tu mamy spokój. E, no właśnie, nasi koledzy, jeszcze ludzie tutaj się zajmą e, elfami na północy. Została tutaj chyba tylko latająca piramida i spektakl Zuma. E, mi zostały raz, dwa, trzy. No, trzy na razie, póki co. Może nawet cztery osady do zdobycia od tych tutaj przebudzonych i wtedy jeszcze zostaje tam Teclis w słupach niewidocznych gwiazdozbiorów, ale też mam wrażenie, że tutaj ci goście się nim na spokojnie zajmą.
It's for Ridlon! King
Dobra, oblężmy sobie to, ty też tam podejdź.
Master of Runecraft! On my way!
E, mamy nawet nieznaczne zwycięstwo, ale nie o to chodzi.
Bring them! Armed and ready!
Chodzi o to, żeby jak najmniejsze straty sobie tutaj robić. I teraz mamy zdecydowane zwycięstwo, bez problemu. Super. Dobra, tysiąc złota i okupacja zwykła.
We will defy you.
Idziemy dalej. Mm, może zaczniemy sobie od razu od Izby Straży, to sobie zbóżmy. Na ten moment nie jest nam potrzebne.
For the Clan Mors!
Sobie staniesz gdzieś tutaj, będziesz się ładnie regenerował. No i zostały nam do zdobycia już tylko Wyspa Szkarłatnej Czaszki i Strumienie Wieczności póki co. Ten koleś jeszcze też może na Strumienie Wieczności iść jak najbardziej, czemu nie?
For the wisdom of Valea.
Niepotrzebne są mi te tak naprawdę te osady, więc spoko, niech tam bierze. E, tutaj sobie nagły atak dajmy, jest ok. E, mamy jeszcze Wielką Księgę Uraz, tu jest Ura zaplądrujących dróg i splądruj dowolny region e, Mrocznych Elfów i Wybrzeża Wampirów. No to to nie jest taki problem, bo tutaj mamy akurat armię gotowe do takich rzeczy.
Gotrek Gurnisson!
E, nie, dobra, okej, niech się tutaj jeszcze regeneruje i my sobie puszczamy turę w takim razie.
I'll banish this evil. Lord of Clan Morgrim.
A, Hen, Heganbor z Colson gdzieś tutaj też leci, dobra, spoko. Wygląda to dobrze. A tutaj mamy ostateczny cel naszej kampanii. Przejąć cały Ulthuan.
If you want something done right,
Sojusznik zbiera siły, okej, wspaniale. Mm, także tutaj się zbierają. Tutaj na Spektakzumę na pewno właśnie zaraz. A, na strumienie wieczności na razie zbiera siłę.
No.
A wolałbym, żebyś na Spektakzumę na razie atakował. A my sobie idziemy tutaj dalej w takim razie.
my anger burns bright. Summon me if you dare.
Dobra, i tutaj sobie zróbmy od razu wytwórcę drobiazgów.
No reason for it.
Niech to jakieś pieniądze przynosi. E, złoty zigurat, o proszę bardzo, wyspa błota. I mamy dołu z gliną, dobra, dwie tury i mamy ten wspaniały item do regeneracji życia i nasz Thorek jest praktycznie nieśmiertelny.
Beast Slayer!
Dobra, stajmy sobie w takim razie tutaj gdzieś i od razu zaczniemy plądrować.
On our way! Leave nothing standing!
Jedna turę to musi na pewno zająć. E, oczyśćmy od razu spaczenie tym gościem.
Gotrek Journeyson!
E, a Gotrek niech się regeneruje. Będzie lepiej, tak czy tak?
Born to die.
Tak będzie lepiej, dobra. No to sobie podejdźmy w takim razie gdzieś tutaj.
Why not?
O, w to miejsce.
Where's the slaughter?
I niech się regeneruje.
Master of runecraft.
No chyba jakąś słabą cechę uzyskałem. Mamy uraza sukcesu, to przysięgi plus trzydzieści, zawsze spoko. Myślę, że się przyda. Dawać te wszystkie tutaj główienka, niech się ruszają. Sojusznik zbiera siły na Itza, dobrze, znaczy Itza na Spektakzumę, bardzo dobrze. E, a my w takim razie lecimy tutaj dalej.
My axe thirsts for war. Yes!
I podchodzimy jak najbliżej i spróbujemy sobie w następnej turze zdobyć te strumienie wieczności, co nie będzie w ogóle problemem.
You will answer for this insult!
Nawet nie trzeba mówić tutaj, że próbujemy, tylko normalnie idziemy po swoje. Dobra, tutaj nic na razie nie rozwinę. Oiksl, o proszę bardzo. Różne główienka do rozwinięcia, bardzo fajnie. Ołtarz tego szczura tutaj nie, tu w Gwiezdnej Wieży również nie, ujście kurwezy jest spoko, Quetza jest ok.
Time for a reckoning.
Przebudzonko, o właśnie, tutaj sobie mury jeszcze udoskonalmy.
All ways are best.
No i wchodzimy w normalny tryb już, atakujący i teraz sobie Gotrekiem również tam gdzieś pójdziemy.
Make them pay! Point taken.
Niech pomoże, czemu nie?
Forged in battle!
<laughs> Dobra, no podejdziemy tam.
Fear no peril.
O, ten koleś jeszcze zdobył poziom, więc też można tutaj coś dodać. Na przykład, no nieposkromiony, no niech będzie, że i nieposkromiony. Albo prędkość, o, to będzie lepsze.
Scores to settle.
Dobra, mamy zdecydowane zwycięstwo, jest ich za mało, żebym tutaj tę walkę ręcznie prowadził.
Fight for your all. Make it fit for the Dowie.
Mamy prowincję zabezpieczoną. No i tutaj też mamy glinę, spoko.
Victorious, but alive.
No dobra, ty tutaj jakieś runy masz. Jeszcze to bym chciał, nie? Tutaj mu dać w końcu nagły atak, dwa poziomy. Jeszcze są wymagane. Mm, murarz, mistrz murów, instynkt górnika. Daj mi mistrza murów. Taka bardziej ofensywna umiejętność.
Gotrek Gurnisson.
No proszę. Lepiej być nie mogło na ten moment.
Son of Gurni.
Dobra, Gotrek, stań gdzieś tutaj, tu sobie czekasz jeszcze, przebudzonko jest tutaj w porządku, tu jest w porządku.
I'm listening. For the wisdom of the land.
No i okej, Lord się nie poruszy. No właśnie, He Hegan Borskolson. Dawaj tutaj na razie.
I'll get on it.
Podnieść tam trochę ład publiczny. Jak tutaj wyglądamy w ogóle z badaniami. Za trzy tury będziemy mieć brak skażenia plus trzy. A potem możemy tę trutkę na szczury za dziesięć tysięcy kupić, też będzie spoko. Mhm, dobra. O, nie, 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 nie. Tutaj jeszcze trzeba przecież sobie zrobić jakiś, jakiś zarządzonko.
Good, senseless violence.
Niech będzie, że rozwój. Dobra, i w kuźni jeszcze gliny nie mamy. Za jedną turę będziemy mieć dostępne ulepszenie osady. Złoty kolos. Poproszę. O, Wyspy Błota również. No i jakoś idzie. Bagna komarów sto czterdzieści dwa. Gdzie to jest w ogóle? Tutaj Kslon chałupek. Dobra, złoty zigurat, proszę bardzo. Tutaj sobie to, a czemu nie udoskonalmy to? Tutaj tak samo i postawmy sobie Izbę Straży. E, krwawy dwór mury. Tutaj się nic ciekawego nie dzieje. E, no i atakujemy te strumienie wieczności.
Onward.
Dobra, automat, nawet nie będę podstawiał drugiej armii. To szkoda czasu i atłasu.
I do.
Najemnicy ogrów przybyli, a tak sobie profilaktycznie ich weźmiemy.
I'm going. What?
Strumienie wieczności, proszę bardzo, kozy możemy zacząć sobie hodować.
Can I help you?
E, no i jeźdźców, bo tutaj kawalerii krasnoludów nie istnieje, więc fajnie będzie ją mieć.
Wammerer?
E, tempo zrobienia strat, proszę bardzo, plus osiem. Także tutaj szybciutko będą się regenerować, bardzo fajnie.
Let us begin.
E, Spektakl Zuma, proszę bardzo, Elektra osiemnaście jednostek, także tutaj powinni się tutaj z nią zapoznać jakoś lepiej, bliżej i ją zniszczyć. Luthor Harkon, no dobra, tury do poddania dziesięć, zapasy w garnizonie cztery.
Iron Will!
Dobra, dawaj Gotrek. W ogóle się nie krępuj. A idź tak normalnie.
Follow my lead!
Moczary zarazy. Cyk, tutaj dajemy tak.
Hammer and
Dajmy sobie teraz do tej kuźni. Dajmy sobie zaklęte przedmioty i gdzie jest to nasze dziadostwo? Karwasze. Kufel żelaznego strażnika, płynna fortyfikacja. Raz. No i ja bym chciał jeszcze. Dwa. No i trzy na przykład. Powiedzmy, że na razie nasi <clears throat> bohaterowie będą nieśmiertelni.
Tested.
Dobra, broń, talizman, zaklęty przedmiot, eliksir na kufel. Bardzo proszę. Talizman strażniczy, to żadnych fajnych przedmiotów nie mamy. Runy postaci. Mhm. Tu jest wir. Dobra, to jest niepodatność na obrażenia. No w zasadzie to nic innego im tutaj nie mogę dać, więc niech będą te rzeczy. Aha, nie mogę <laughs> wyposażyć więcej niż trzy przedmioty zapewniające umiejętność. Dobrze. Niech i tak będzie. Ok, Thorek. No jeżeli tutaj nie dał ciała, to weźmiemy sobie ich tak ręcznie. Wybierzemy kufel strażnika kolejny. Jakiekolwiek coś, tutaj z odpornością, kruszyciel gwiazd, fajnie, też mamy jakieś coś. Magiczna ochrona siedemnaście procent, niech będzie. No i ty możesz sobie wziąć to. To wzmacnia obszarowo, że nie mogą zginąć. Dobra, no i ty tak samo, kufel. Hmm. Żadnej broni więcej nie mamy, można by coś wykuć też, nie, czemu nie. W zasadzie można zobaczyć, co tu jest fajnego. Na sam dół sobie zejdziemy, nie mamy czego. Soli? Sól, tak. Młot strażnika bram, wywołuje odmrożenie i aura chłodu. Hmm. Ale to jak mam mało hapsa, to mi tam się nie nada w połączeniu z kuflem. Dobra, no i teraz dajmy mu tutaj tę broń. O, młot strażnika bram, jest ok. No i idziemy teraz na Tlaks.
Repaid!
No jakoś sobie tutaj muszą poradzić, nie ma opcji innej. Jak tam bym gdzieś przez przypadek tracił głos w mówieniu, to, to przepraszam, ale jestem trochę podziębiony i, i czasami właśnie tak się dzieje.
Dobra, krzywda naprawiona nie będzie, napraw błędy, jasna sprawa, trzeba naprawiać błędy.
Karakazul.
Yy, Tlaks, malutki garnizon, nie atakujemy ich ręcznie.
So it's war! Good!
Dobra, mm, to jest zrobione. Gotrek, podejdź sobie na spokojnie.
Aye?
Martin Worsley, dwa jednost-, dwie jednostki wznego trupa i dwie jednostki bandy artyleryjskich zombie z bombami. Fajna jednostka swoją drogą, ale najbardziej mnie interesuje ten Luthor Harkon, żeby go tutaj zniszczyć.
Who's Kalar?
Dobra, spektakl Zuma przestaje istnieć.
Yes.
Eee, strumienie wieczności dawać te kozy jeszcze, chociaż nie są mi tam jakoś specjalnie potrzebne.
And Ready. No, I will not shame my clan.
Nic mi tutaj jakoś superowego nie dają.
It's as good as done.
Eee, dajmy sobie tak i potem będziemy skakać tymi jednostkami.
My axe thirsts for war.
Podejść w takim razie jeszcze troszeczkę bliżej tutaj do niego, dobra.
Go then.
Ujście kurwezy jest do rozwinięcia, nieprzydzielone punkty umiejętności u Gotriego Grimsona. On jest kim? Aha, kim gościem, dobra. W porządku. Mistrz kowadła raczej nie. E, może, nie wiem co. A, prędkość, no tak. Okej.
My bow stiffens.
No dobra, no i w takim razie <clears throat> pozbywamy się tutaj tych przebudzonych w najbliższych kilku turach. Pozbywamy się również zakonu mistrzów magii i, i lecimy sobie na Ulthuan. Myślę, że wylądujemy gdzieś tutaj albo w okolicach Kowadła Wola, albo w Loternu i zaczniemy sobie ekspansję albo w jedną, albo w drugą, albo może nawet w dwie strony.
Gotrek Gurnisson, always on this.
Dobra, ty mi raczej tak nie przeszkadzasz, masz tam pięć jednostek, mamy też tego gościa tutaj, możemy sobie go na, na nich tutaj nasłać.
What?
Yy, dobra, wejdź gdzieś tutaj.
My anger burns bright.
Krwawe bagna sobie mm, rozwińmy. Ty od razu lecisz tam.
Vile demons of undead sort.
Yy, czy w Tlaksie mamy, przepraszam, w Tlaksie mamy sobiutki garnizon, więc na razie tego trochę zostanie.
Gotrek Gurnisson.
Yy, no a my czekamy i potem Chotek atakujemy i świątykę, świątynię Tlekana, Tlenkana. I mamy tutaj wszystko, dobra. Także podziemne przejście.
My axe thirsts for war.
Zapraszam cię tutaj. Jednego i drugiego. Dobra. Kamiennie przysięgi plus pięć dyscypliny i trzy obrony w zwarciu do naszych tych bohaterów. To jest spoko. To, to jest mniej spoko, niepotrzebne to jest za bardzo, ale w sumie można wziąć tą dwie tury, jakoś przeżyć.
I respect the ancient knowledge and wisdom of your ma-
O, sojusz militarny za tysiąc złota, proszę bardzo. Nie zbiednieje.
Only vengeance will...
Ohohoho, na pewno nie, kolego. Bez szans.
O!
Tonight I shall stand in the iron halls of my fathers.
A, Gotrek ucieka.
This path is no more certain than that chosen for us by blind chance.
Summon me if you dare.
Dobra, Grungni, tempo badań pięć procent, koszty budowy minus piętnaście, ty Walaja słabe. Mm. No dawaj tego Snorriego górownika.
Time for a reckoning.
Gotrek i Felix ruszają w drogę, dobra, nie chcą prowadzić armii, spoko, rozumiem. Um, trzeci poziom, no to nie jest nic tutaj niesamowitego. Dajmy sobie w takim razie dla pana toporów i potem do taktyka. I to będzie ok. E, ty daj tutaj sobie szkolonko, niech te jednostki się szkolą. Co turę.
Not the stop.
E, tutaj Hagabon, Heg, Heganbor idzie w tego stronę gościa.
If you say so, beardling.
Dobrze, tu jest wszystko spoko. Tutaj mamy wszystko rozwinięte, jest dobrze.
For the wisdom of the way.
E, ty, panie, jak ci tam Vikram Grimson, doszkól sobie może, o, ze dwa żyrobombowce, a daj trzy.
Time for a reckoning.
Niech są. E, myślę, że się potem przydadzą na elfy. Dobra, tu jest spoko. Oixl. Jeszcze bardziej rozwijamy tę gildię. Tutaj jest spoko, tu jest spoko. Strażnicy Ksety jest ok. Złoty Kolos. Również dwie tury jeszcze potrzebują. Mm, o, u, u.
Impossible.
No i już mnie tutaj, kolego, wkurzyłeś. Dobra, zakładamy sobie kolejną armię. To już będzie trochę bolało nasze kieszenie.
Time for a reckoning.
trzy tysiące już za samo to, że jest po prostu. E, inspirująca obecność, dobrze niech będzie. I teraz sobie kupmy na przykład te jednostki. Ok.
My axe thirsts for war.
E, atakujemy. Dobrze. Także tu mamy spokój i teraz ty, kolego, skaczesz z powrotem.
Vengeful Rudlord! I'm leaving.
No i teraz trzeba będzie na tego gościa uważać po prostu. Krwawy dwór, yy, no ma mury, tutaj się nie powinno nic złego stać. Spektak Zuma nie została zdobyta, Teclis atakuje Tlaxtle. Luthor Hanko, Harkon atakuje Tlaxtlan również, Świątynia Kary, o, ale ich tutaj rozwalili. Nie fajnie.
Amaranam!
Ale nie ma tego złego, dobra. Atakujemy Chotek. Nie zostanie kamień na kamieniu, dawać. Tutaj idziemy dalej, okupujemy i zaraz lecimy na świątynię Tlenkana. I jakoś to tam idzie, okej. Żelazna wola i potem nagły atak. No i maksymalny poziom, nieustępliwość, trzydzieści siedem prędkości, spoko. Jest, okej. Także to mamy załatwione. Dostępne zarządzenie na Krwawym Dworze. Eee, raczej pójdę właśnie standardowo w rozwój. I teraz zobaczmy, czy ja tutaj wszystko, no właśnie, bo mamy już, a czwarty poziom tu jeszcze jest, ale bieda. Hmm, Tu jest piąty poziom, za to więc można ten rozwój sobie usunąć i na przykład zrobić no, stawkę podatkową oczywiście. Nic innego tutaj w, nie chodzi w grę.
Ale to jest bieda z tym rozwojem. Mamy sto siedemnastą turę i tylko jedną, o, jedną osadę, jedną całą tą, kurde, jak się nazywało? Dzielnicę, stolicę, prowincję, o. Tylko jedną prowincję mamy na poziom piąty, straszna bieda. Dobra, e, co my tutaj mamy? Tutaj Gentleman Jenkins, Dastan Zimnooki Taran. Jakkolwiek by się nie nazywał, głupio tak się właśnie nazywa. E, Chotek, Zagrod dla Kustu sobie podziękujemy, dawaj mi to.
If you want something done right,
Tutaj dwieście czterdzieści jeden natury jest spoko, dobra. No, Tlakła, co tutaj się w ogóle dzieje? Co to jest? Ostatni obrońcy, to jest Tlakła. Widzę, że ładnie przejmują Khemri. Tutaj też się dość chyba mocno, z tego co widzę. Dobrze, czy to jest ten sam kolor? No tu nie jestem w stanie powiedzieć, ale tak mi się wydaje, że tutaj będzie... O, jest Khemri. A my jesteśmy z nimi w stanie wojny.
Sigal Sarzulka Mortal Paradise Maturuda.
A czy wy się bijecie z Khemri? Nie bijecie się. Dołącz do wojny przeciw Khemri. Niski poziom szans. No dobra, okej. To na razie wnosi z nimi. Eee, I Tain jest tutaj widocznie silniejszy od nas, no ale to tylko chwilowo, dopóki nie wejdziemy do Ulthuanu.
Master of Runic,
Dobra, no i teraz tak, strumienie wieczności, podejdźmy sobie do nich. Julin Ven.
let us begin.
Tu się tam wszystkie jednostki ładnie szkolą.
It is time.
My mamy normalny tryb, bardzo dobrze. No i teraz, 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 teraz z Choteka do świątyni Klękana.
Arcane wisdom.
I potem Tlaxtlan i mamy wszystko. Będą się gdzieś zaatakować.
Attack!
Dobra, nie podejdziemy dalej. Chotek zaraz za jedną turę będzie miał garnizon, więc spoko.
For the wisdom of Valaya.
Hegenborn, no wysłałbym go, no ale się troszeczkę boję, że oni tutaj nas zaatakują i dadzą radę?
To war! Summon me if you dare.
W zasadzie nie, nie powinni dać rady.
The axe thirsts for war.
Myślę, że te tutaj skrócenie czasu przodowania dla, dla wszystkich to też jest spoko. Utrzymanie minus pięć procent dla jednostek długobrodych też bardzo fajna rzecz. Mamy pancerz i siłę broni dla lordów i wcielonych bohaterów. Siła pocisków dla gromowładnych, gromowładnych nie mamy za bardzo. Mm. Siła broni dziesięć procent dla jednostek, tak jak najbardziej, poproszę. Albo tą trutkę na szczury jeszcze można by zrobić w ciągu jednej tury, to poproszę, to by było lepsze. sześć czterysta cztery.
What do you want?
O, zapomniałem o nim.
Setting off.
Mm. No właśnie. No dobra, zawalczmy sobie, spróbujmy tutaj to jakoś rozwalić. To generalnie nie wygląda jakoś źle, bo te jednostki mają krótki zasięg, powinny też zostać rozstrzelane po, po jakimś tam kilku salwach. E, bardziej się martwię o te wzdęte trupy. Jeden jest tutaj, a drugi no na razie nie wiadomo.
Dwarf warriors!
Dobra, was w takim razie rozstawmy sobie jakoś tak.
Quarrelers!
Tutaj jeden oddział nie będzie jako wabik. Dwa jednostki, dwie jednostki tutaj i was cofnąć. I rozpocznijmy bitwę. Strzelać go w wzdętego trupa, to jako pierwsze, jeden i drugi potem. Pierwszy bełt z kuszy poszedł i... O matko, ale słabo. Nie spodziewałem się takiego syfu. Mało mamy tych kuszników generalnie. Dobra, dobra, dobra. No i jeszcze tam na jego salwę postrzelcie. O rany. Jeszcze jedna salwa i jest po nim. A ja będę musiał się rzucić tymi, tymi gośćmi. Dobra, atakujcie tak. E, druga jednostka na nich. Niech oni zaczną albo uciekać, albo nie wiem. No, ci bardzo ładnie tracą tutaj jednostki. Dobra, na tego admirała floty moglibyście się wyrzucić. O, i właśnie ten wzdęty trup miałby się tutaj nam przysłużyć. Doskonale. Nasze, <laughs> nasze krasnoludy jeszcze nawet to przeżyły.
Quarrelers! Scum!
A przysuńmy sobie troszeczkę generała naszego. Jak go tam nazywać? Dowódcę, o, może tak. Dobra, nie żyjecie. Już tak konkretnie i do końca. No i wszystko. Nie było wcale tak źle. Ja, pij za zwycięstwo. No i wspaniale. Mamy to.
Forge!
Świątynia Tlękana też nie ma w ogóle garnizonu.
Will be tested!
Thorek Ironbrow, Rune Lord of Karak Azul.
No i Thorek trzydziesty szósty poziom, nagły atak, dziękuję. Um,
For the wisdom of Valea. Time for a reckoning.
dobra, mamy tutaj dostęp, bardzo dobrze. To idźmy sobie w tamtą stronę, albo nawet może podziemną drogą.
The axe thirsts for war.
Bo już teraz już to przepadło, ok.
Beards in belts.
Zrozumiałe. O, może jakieś bełtomioty i trochę mścicieli. Fajny dodatek do armii.
For the wisdom of Valea.
Tu jesteśmy bezpieczni. Tamta armia elfów nie mam pojęcia, gdzie polazła. Także okej. W takim razie weźmy sobie to arcydzieła oręża. Co ja teraz temu Hugirmowi mogę dać? Mogę mu jeszcze dać to uzupełnianie strat szybsze, nie?
Let us begin.
E, pan toporów, no a potem coś innego jeszcze, jeszcze nie wiem do końca co.
My axe thirsts for war.
Dobra, ujście kurwę z treser egzotycznych zwierząt, poproszę, krasnoludzkie doki jak najbardziej i to ulepszenie. Okrimar Szczybrew wszedł do strumieni wieczności, bardzo fajnie. Też można by go było wysłać tutaj na spektakl Zumę, bo jak sobie tutaj Gorrok nie radzi póki co. No, e, dobra, oblega, okej. No tak podejdziemy, to mu pomożemy po prostu. O, i Kar Karak Zord napotkaliśmy, fajnie. Ciekawe gdzie, gdzieś tam. Gdzieś chyba w tamtych rejonach, tak mi się wydaje. No, dokładnie. Dobra, moi drodzy, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i nie zapomnijcie zasubskrybować, zlajkować i skomentować filmu. Dzięki wam za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!